Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przecież dobre ziarno zasiałeś na polu. Skąd więc wziął się chwast? A on odpowiedział, to dzieło nieprzyjaciela. E, nauczanie katolickie mówi nam, że zło jest zasadniczo brakiem dobra. Wszystko, co Bóg stworzył, jest dobre. Wszystko, co wyszło z Jego ręki, jest dobre. I co więcej, tylko On jest stwórcą. Nie ma żadnego drugiego równolegle-, równoległego stwórcy. Wszystko, co istnieje, powstało z ręki jednego, jedynego Boga. Nikt inny nie mógł nic więcej stworzyć, dodać. Zły duch może co najwyżej popsuć, wykrzywić, złamać, wynaturzyć, stworzyć karykaturę, ale nie umie być kreatywny, nie umie tworzyć. I o tym właśnie mówi dzisiaj Pan Jezus. Pole zostało obsiane dobrym ziarnem. Wszystko, co powstało, jest dobre. A jednak jest także chwast, bo jednocześnie Kościół uczy nas, że to prawda, wszystko, co istnieje, jest dobre, a zło jest brakiem dobra. Ale prawda także w fakcie, że zło ma charakter osobowy, istnieje realnie jako prawdziwe, poważne zagrożenie. Chwast to klasyczny przykład tego, że Bóg stworzył rośliny i wszystko to było dobre. A chwast to roślina, która niczemu nie służy, nie niesie dobra. Karykatura rośliny, wykrzywienie idei rośliny, tego, co mogłoby nas karmić. To taka podstawa, fundament, który pomaga nam poukładać świat wokół siebie i zrozumieć, dlaczego tak bardzo potrzeba, byśmy z całego serca przylgnęli ku Bogu i Jego dziełom. Do zobaczenia jutro.